Dzisiaj pokażę wam wszystkie samoróbki, ale najpierw przywita wasz bałwan. Siema. Pierwszą z nich jest na przykład dziobak do bel. Po prostu nie mamy tura, więc zrobiliśmy. Jest widlak i to się wbija w belę. Się podnosi. Jest zaczepienie na to te. Drugą samoróbką jest paleciak, którego bardzo często używamy, ponieważ no można tym zgartać tym nie dość, że ziemię, a wozić belę widlakiem, zwykłym paleciakiem. Kolejną samoróbką jest rębak, którego używamy też często, ponieważ mamy wierzbę, ścinamy ją i przerabiamy tym rębakiem na rębkę. Kolejną rzeczą jest opielacz, którego używaliśmy najczęściej do malin, ale można też do innych rzeczy. Koła są podniesione, aby nie gniły. Hydraulicznie było. Łuparka do drzewa, która tutaj ma taki właśnie kolec i łupie się nią drzewo po prostu. Kolejną rzeczą jest zwyczajna kosiarka ogrodowa. Siłownik, tu idzie wałek. Tutaj tak jest to wykombinowane na łańcuch, aby no nie ryło w ziemi za bardzo. Jest też walec, który to blokuje. Kolejną, przedostatnią rzeczą już jest sadzarka do na przykład malin. Tutaj się siada i tu się sadzi, gdzie jest ta dziura. Jest to bardzo prosty mechanizm, ale jednocześnie wydajny. Tutaj jest beczka do podlewania ogrodu szczególnie. Tutaj jest zawór, się odkręca. No i się działa na suchym polu. Podwozie tego jest od starego siewnika, a tutaj mamy górę tego siewnika. No były kiedyś te siewniki na kołach, teraz są trochę inaczej.